Szczęścia, szczęścia. W poszukiwaniu szczęścia, tu w poszukiwaniu szczęścia przemierzamy cały świat. Przemierzamy wszechświat, dobijamy dobrami tam. Oczekujemy wejścia. Cały ten świat jest nam, cały świat jest u Transcrição e Legendas A to dowodzi jedynie temu, że rządzi tu hajs. Każdy dzień ma ten gorzki smak. Jednostki faktycznie tu mają szans. Intensyw, intensywny, intensywny żyć, pomimo ekspresów. Ja dalej idę. Czasami tak samo na sam patrzę w TV, jak jeden z drugim to mówią Druga Irlandia, ta mafia. Mafia nam słów, Kalimatriast to znów trafia na wiatra Wierzę dolicz cały ten system Powstały z tej istnienia. hały intencji in, złej A ludzie nie mają bez tu sensu By tu już do tego by być teraz I tu jak grupu puzy po tu już lecz nigdy nie przestałem marzyć wracałem podróż nie mi do twarzy to nie wrażeń zdarzył się cud a może warto się odważyć tylko karty Twe porażę wdraża rzeczywistość a to rozdanie to klucz masz jeden moment to czuć pulsują skronnie ty wróż chcesz czekać w domu unieśmy w dłonie za naszą wolność niezależnie gdzie jesteśmy tutaj każdy świat na stronę prowadzi się serce, unieśmy ręce za nasze miejsce Zanim odejdę, póki tu jesteśmy, zanim przyjdzie po mnie, jeszcze zdarzy się co piątek. I niewiarygodne szczęście padnie na naszym dłonie Ty ciągnie ze mną. Jeszcze zagra nam piękno, najważniejszą piosenkę, tylko pamiętaj ścieżkę. Gdybyś wracał nieprędko i nieważne, którędy, aby nawet przejść dziennie. Chcę całą rękę mną, w poszukiwaniu szczęścia się, zanim odejdę. Idziemy razem tam, a on nigdy nas nie obejrzy Mamy sześć, dobrami tam, kujemy wejścia. Cały ten świat jest u nam, Cały świat jest u stóp, bracie siostra, ma. Staro się o ściany z taką siłą, że mógłby tłuc Plus Ten dźwięk z z łóżka mnie Kolejny raz chciałbym móc zatrzymać ten cholerny czas Co mam dość Miniony rok, doł w kościach jak żaden inny Mam otwarte rany Tam gdzie wcześniej miałem bliznę, gram otwarte karty Nie chcę fety pchać w pakiety, więc idę do pracy zmierzam sobie bo do I brnę w magisterkę bo Chcę żyć tak, by móc z dumą spojrzeć w twarz mojej mamy, więc Stawiam na stale teraz coś, bo przyszłość zgarnę ma lub przegram większość lub skrzydłko Mam kierunek, kierunek jeden Chcesz płyścić platyną, znajdź zginąć